Witam serdecznie z tej strony Konrad z grupy Zdefiniowani. Słuchajcie, dogrywam część filmu, który za chwileczkę obejrzycie. Jestem już po nagraniu, natomiast zapomniałem o jednej rzeczy. Słuchajcie, nigdy tego nie robiłem, nigdy o nic nikogo nie prosiłem, ale prośba moja do Was, do osób, które oglądają te filmy. Proszę, abyście zostawili tym razem jakiś znak po sobie, jeżeli chodzi o moje filmy. Mam tutaj na myśli jakiś like, bądź też dislike, ale również też i komentarz, na czym najbardziej mi zależy. Mogą być jakiekolwiek komentarze. Chcę sprawdzić, jak działa algorytm, ponieważ w tej chwili bardzo mocno algorytm boostuje właśnie filmy, w których pojawiają się komentarze. Tak jak mówię, nigdy o nic Was nie prosiłem. Oczywiście specyfika moich filmów odbiega też od tego, czym jakby ludzie żyją, jeżeli chodzi o krypto, typowe analizy, coś, co jest związane z analizami technicznymi, predykcjami itd., itd. To, co robią ci najwięksi nasi polscy youtuberzy. Ja sobie siedzę gdzieś tam w swoim zagajniku, ale tym razem poprosiłbym Was o reakcję pod tym filmem. Tak więc tyle z mojej strony. Słuchajcie, zapraszam do obejrzenia reszty filmu. Dziękuję serdecznie za wsparcie. Trzymajcie się, cześć. Od dłuższego czasu mówię, słuchajcie, na temat TradeWiz jako super alternatywie dla innych botów, dla botów do tradingu, dla botów do kopiowania walletów i tak dalej. Bardzo mocno się rozwijają. Czekam w tej chwili z niecierpliwością na wprowadzenie wersji na Binance Smart Chain, która ma lada moment tak naprawdę się pojawić. Natomiast oczywiście no, tu nie jesteśmy w stanie określić tego, jaki będzie to moment. <clears throat> Przede wszystkim z racji tego, że wiemy, jak wygląda sytuacja z rozbudową różnych projektów. Zawsze jest gdzieś tam ten delay, to opóźnienie i najprawdopodobniej będzie tak samo w przypadku TradeWiz. Dziś chciałem Wam pokazać nową funkcjonalność, która dostępna jest na TradeWiz. Jest ona dostępna z wersji webowej, gdzie w bardzo prosty sposób możemy się na nią dostać. Zwyczajnie wchodzimy na TradeWiz, wersję telegramową, przechodzimy do głównego menu, no i tutaj mamy taką opcję Copy Trade Web App. Klikając na nią automatycznie system nas połączy z tą wersją, w tym sensie, że zostaniemy zalogowani. Smart Money, zakładka, bo o niej dziś będę mówić. Mówiłem już o Copy Trade, mówiłem już o Trade Setting, portfolio chyba nie muszę mówić, no i referral oczywiście. Myślę, że tak samo. Natomiast Smart Money. Większość z nas szuka miejsca, w którym może znaleźć profitowych traderów. Źródło takich walletów jest jak złoto. Przede wszystkim dlatego, że jeżeli znajdziemy dobrych traderów, których da się kopiować, to jesteśmy w stanie osiągać fajne rezultaty. Ja jeszcze w dniu dzisiejszym pokażę Wam podczas tego filmu moje wyniki właśnie skopiowania jednego z takiego walletu, o którym mówiłem wczoraj na swoim live'ie. Oczywiście to nie jest tak, że każde wejście jest do przodu, natomiast finalnie tych wejść z dnia wczorajszego Było bardzo dużo pozytywnych. No i w rezultacie jestem około jednej Solany do przodu po takich testach, nie wchodząc więcej niż 0,05 Solany. Tak więc, jeżeli jesteś w stanie wyszukać dobry wallet, nawet nie chcąc tradować sobie indywidualnie, wyszukując różnego rodzaju rozwiązania, no to mamy tak naprawdę tutaj miejsce, w którym będziemy mieć dobre źródło takich walletów. No i w zakładce Smart Money mamy dwie podzakładki, top 200 KOL-sów, czyli tych tak naprawdę influencerów, którzy głównie działają na Twitterze. I tutaj mamy możliwość rozróżniania ich wyników w takim trybie jednodniowym, trzydniowym, siedmiodniowym, 14-dniowym i 30-dniowych. Mamy możliwość również ustawienia konkretnych filtrów, które będą nas interesować, o których opowiem później, jak również zakładka Smart Money i tutaj również ten horyzont czasowy od 1 do 30 dni, również z ustawieniami filtrów. Jeżeli chodzi o Smart Money, mamy tutaj do czynienia z takimi typowymi, mądrymi, że tak to określę, traderami, którzy wchodzą, niekoniecznie mają wysoki win rate, natomiast finalnie zarabiają bardzo duże pieniądze. Co ważne w przypadku tych dwóch podzakładek i ogólnie zakładki Smart Money. Mamy kolumny, które są dla nas bardzo istotne. Już nie sam win rate, oczywiście on też jest ważny, natomiast mamy informacje na temat ilości tokenów, które były kupowane, tradowane bezpośrednio w takim dniu, czy w takim horyzoncie 3 dni, 7 dni, czy 14 dni i tak dalej, i tak dalej. Możemy sobie to wszystko rozgraniczyć, jak również ilość transakcji, które były transakcjami kupna, a później też transakcjami sprzedaży. To wszystko mamy rozgraniczone. I teraz co ja robię? Co ja robię w przypadku, kiedy mam do czynienia z takimi walletami? Oczywiście mówimy tutaj o sieci Solana. W tej chwili nie ma jeszcze sieci Binance Smart Chain, natomiast przypuszczam, że jeżeli ta sieć Binance Smart Chain ponownie wejdzie, znaczy ponownie, w końcu wejdzie bezpośrednio do TradeWiza, to będziemy mieć ją dostępną. No i dobra, słuchajcie, bierzmy sobie na warsztat taki jeden konkretny jakiś randomowy wallet, który jest top 200, jeżeli chodzi o KOL-sów. KOL-sów, o, mamy Giro, jego też wielokrotnie kopiowałem. Top 3 Profit Tokens, mamy tutaj jeszcze też taką informację, ale dobra, przejdźmy sobie może do tego konkretnego walletu. No i spróbujmy sobie przeanalizować, czy jest to wallet, który będzie możliwy do skopiowania. Co robimy? Przechodzimy sobie do GMGN, przede wszystkim dlatego, że dla mnie osobiście GMGN jest najlepszym miejscem do tego, żeby analizować. Natomiast zaraz pokażę Wam, że również z pozycji TradeWiza możemy właśnie taką analizę dokonać. No i teraz jak ona wygląda? Mamy takie podstawowe informacje jak Profit 7-dniowy, profit 3-dniowy i profit jednodniowy, maksymalnie do tych 30 dni. No i teraz co w ramach tej analizy jesteśmy w stanie zobaczyć? Możemy sprawdzić właśnie ten finalny łączny profit. Kolejny widget, który mamy tutaj, pokazuje nam profit w rozliczeniu na każdy dzień, co jest też bardzo istotne, co również też posiada TradeWiz. I dla mnie jest to bardzo ważne, jeżeli chodzi o podejmowanie jakichkolwiek decyzji w zakresie kopiowania danego walletu. Mamy ostatni trade, słuchajcie, jeden dzień temu, a dokładnie 22, czyli wczoraj o godzinie 9 rano, czyli mamy już ponad dobę czasu bezpośrednio od tego trade'u. I co tutaj mieliśmy? Mieliśmy wejście przy 128, ale to mi się wydaje, że to będzie jakiś bundlerowaty wallet, natomiast oczywiście to nie oznacza, że jest to jakieś złe rozwiązanie, a może nawet nie, słuchajcie, zaraz sobie zobaczymy. Tak, tutaj było wejście 23, 22, czyli taki insider można powiedzieć, ponieważ zobaczcie, 22 o godzinie 9 mieliśmy jeszcze, a nie, przepraszam, to jest september, Boże, o czym ja mówię. Czyli tutaj w przypadku tego walletu jeszcze sobie spójrzmy. Zobaczcie, chaos, ale tutaj zaraz zobaczymy sobie, kiedy było to pierwsze wejście. A, czyli słuchajcie, jednak inaczej. Mamy tutaj tradera, który trzymał bardzo, bardzo długo pozycję, bo mamy aż wejścia od maja 23 i nawet wcześniej. W rezultacie ten konkretny trader, <clears throat> kupując w dniu wczorajszym dużą ilość tych tokenów, na tą chwilę jest do przodu łącznie tak naprawdę 190, 255 tysięcy dolarów, jeżeli chodzi o jego finalny zysk. Może sprawdźmy sobie jakiegoś innego tradera, tak aby sprawdzić konkretne działania takie gdzieś tam w horyzoncie krótkoterminowym. Poszukajmy sobie innego. Timan na przykład. Zobaczmy, jak to tutaj wygląda. Ok, skopiujmy sobie jego wallet i porównamy sobie te parametry, które są widoczne w TradeWizie, jak również tutaj bezpośrednio w GMGN. <clears throat> Dobra, mamy tutaj konkretnego KOL-sa, mamy informacje na temat jego konta AXIOM, Phantom, mamy również jego Twitter, możemy sobie przejrzeć, sprawdzić. Coś mi się tutaj widocznie nie odłączyło. Mamy Till, gość, który ma ponad 15 tysięcy followersów. No i sprawdźmy jego działania. W dniu wczorajszym 19 Solan, czyli około 3,5 tysiąca dolarów zarobione, dzień wcześniej 3,5, 5, 600. I teraz co my widzimy w ramach tej analizy? Mamy token Runner, którego trzymał 27 sekund, 3,6% w plecy. Wcześniejszy 46 sekund, który dał mu 7,8%. 1 minutę 58% w plecy, 24% w plecy, 34% do przodu, trzymając 8 minut i tak dalej, i tak dalej. I teraz co jest ważne, słuchajcie. Ważne jest to, żeby przede wszystkim nie trafić na takiego tradera, który wchodzi i wychodzi w pozycję po sekundzie, po 2 sekundach. Najlepiej byłoby mieć tradera, który, tak jak w tym przypadku, mamy jego historię, pełną historię z całego miesiąca i jesteśmy w stanie nie analizować go pod kątem jednego dnia, czy nawet 7 dni, ale właśnie pod kątem chociażby 30 dni, w takim rozrachunku miesięcznym. I zobaczmy, jeżeli chodzi o jego wejścia finalne, jakby zakończenie trade'u w danym dniu, oczywiście były dni na czerwono, ale większość tych dni jednak mamy z przewagą właśnie zysku, profitem, co daje finalnie tak naprawdę w tym przypadku 347 solan na czysto zarobionych. Możemy sobie również sprawdzić all i tutaj, słuchajcie, w poprzednich miesiącach, bo sam portfel jest już aktywny od 227 dni, zarobił 15 tysięcy, 16 tysięcy solan. I teraz, jeżeli szukacie źródła, od którego możecie kopiować, to pamiętajcie, żeby szukać takich, którzy wchodzą podobnymi kwotami. Mamy tutaj KOLS-a, który wchodzi kwotą 1800 dolarów przy jednym wejściu. Zobaczmy inny 696, 554. I teraz tak, jeżeli planujecie kopiować takiego KOLS-a, taki smart wallet, kwotą o wiele niższą niż on wchodzi, to pamiętajcie, że W rezultacie tak naprawdę na nic zda się te wasze kopiowanie. Musicie wyszukać takich KOL-sów, takich smart walletów, które będą wchodzić mniej więcej tymi samymi kwotami, co wy chcecie. Jeżeli dysponujecie większymi środkami, wchodźcie większymi środkami i realizujcie te zyski nawet szybciej. Oczywiście pamiętajcie, że w momencie, kiedy zastosujecie kopiowanie takiego walleta 1 do 1, czyli będziecie wchodzić i wychodzić w tym samym momencie, to jego sprzedaż bardzo mocno negatywnie wpłynie na waszą cenę, czyli na wasz zysk, ewentualnie potencjalny, który mógłby być. Tak więc jeżeli planujecie kopiowanie jakiegokolwiek tradera, ustawiajcie bardzo zbliżone parametry. Jeżeli chodzi o wartość wejścia, wartość wyjścia, jeżeli chcecie kopiować 1 do 1. Ja takiego jednego tradera kopiuję właśnie tutaj to, co Wam pokazywałem, 1 do 1 praktycznie i dzięki temu, że wchodzimy mniejszymi kwotami, to finalnie wychodzę na fajnym plusie i to mi wystarcza. To mi wystarcza, jeżeli kopiuję sobie jeden wallet, bo pamiętajcie, że takich walletów możecie kopiować 10, 20, 30 walletów. Tak naprawdę to zależy przede wszystkim od Waszych możliwości, od tego, jak dobrze dobierzecie ten portfel. Pamiętajcie absolutnie, żeby nie robić tego na głupa. Najważniejsze rzeczy, żeby omijać właśnie takich traderów, którzy robią olbrzymie wyniki, ale olbrzymie przede wszystkim dzięki temu, że wchodzą dużymi kwotami. O, tutaj mamy jakiś error. Widocznie coś tam tutaj z RPC też się wywaliło. <clears throat> Nieważne. Przede wszystkim dlatego, że jeżeli te wallety wchodzą o wiele większymi kwotami niż wy, to za każdym razem, jeżeli będą sprzedawać, to zrzucą te torby na was, a chwilę nawet później, mikrosekundy, jeżeli wy byście sprzedawali, to i tak sprzedajecie z o wiele niższym zyskiem, albo też i ze stratą. Tak więc to jest ważne, jeżeli już podejmujecie jakiekolwiek kroki w kierunku kopiowania walletów. Dlatego wybierajcie zawsze wallety, które są zbliżone, jeżeli chodzi o wasze parametry, którymi chcecie grać. Druga sprawa, możecie oczywiście obserwować sobie Gijo, którego ja również obserwuję. Jest to bardzo dobry trader, może nie tak jak Kapsej, ale czy Kupsej, ale gość, który wchodzi również w takie tokeny, które dają zarobić bardzo, bardzo duże, dają wygenerować bardzo, bardzo duże zyski. Ja również też na wczorajszym live'ie mówiłem o tym, że kopiuję jeden wallet, który jest walletem wspomagającym Deva, który robi bardzo dobre tokeny. Ja go pokazywałem wczoraj, zresztą kilka osób się do mnie zgłosiło i myślę, że na tym już jakby zakończę rozdawanie informacji na temat tego walletu. Natomiast Co jest ważne, ten wallet zawsze wchodzi na początku, może nie zawsze, ale w większości przypadków wchodzi na początku. Dev, który jest jakby tutaj tym całym źródłem tych tokenów, również, a nawet bym powiedział najczęściej, tworzy takie tokeny, które są w stanie osiągnąć 500 milion market capu, a nawet i 2 miliony market capu. Dziś w nocy uruchomił token, który osiągnął w okolicy właśnie 2 milionów market capu. I tylko konsekwentne poszukiwanie, analizowanie takich walletów da Wam w rezultacie dobry wynik. Tak więc jeżeli ktoś z Was po 4-5 trade'ach, czy tam, nie wiem, po próbie kopiowania dwóch, trzech walletów nagle wychodzi ze stratą i mówi koniec, to nie dla mnie, no to tylko świadczy o waszej determinacji, o tym, że tak naprawdę wam się nie chce i nie będzie wam się nigdy chciało robić. Natomiast to, o czym też mówię wielokrotnie, jeżeli chodzi o kopiowanie walletów, róbcie to za pośrednictwem MEFX wersji demo, w której możecie sobie kopiować wallety. Zobaczcie, tutaj mamy przykład demo walletu, które wystartowało od 10 Solan i na tą chwilę mamy 22 Solany. To jest jakiś tam dłuższy okres, ponieważ ja tutaj testuję różne wallety, wchodzę mniejszymi kwotami, ponieważ też nie wchodzę jakimiś ogromnymi, a już tym bardziej takimi jak ci najwięksi KOL-si. No to są już horrendalne kwoty i tak naprawdę, żeby dojść do tego poziomu, trzeba byłoby naprawdę mieć bardzo dobre narzędzia. O, mamy 22,5, 22 Solany, 22,5 Solany w tej chwili, tak więc tutaj troszeczkę coś mi tam wpadło, nie? Zresztą sobie zobaczymy. Ok, dobra, to tego nie będę tutaj analizować. I dzięki temu narzędziu w wersji demo możecie sobie wrzucać tutaj wallety, kopiować je. Co ważne, słuchajcie, ja robiłem różnego rodzaju testy i wersja demo, jak również wersja ta już produkcyjna, jeżeli chciałbym sobie kopiować na przykład na TradeWizie, bo mogę sobie równie dobrze kopiować tutaj na MEFX-ie, tym bardziej, że już kopiuję, ale to właśnie na BSC, ponieważ BSC ma również tutaj wersję, możliwość kopiowania walletów już w tej wersji produkcyjnej. I do czasu, kiedy TradeWiz nie wprowadzi tej opcji na Binance Smart Chain, będę robić to tutaj. No ale do czego zmierzam? Chodzi mi o to, że różnica między demo a tą wersją produkcyjną przy małej kwocie, która nie obciąża, może nie wpływa mocno na wykres na wartość takiego tokenu jest bardzo zbliżona. Tak więc jeżeli chcecie sobie tutaj kopiować właśnie takich małych traderów, gdzie możecie wchodzić po 0,05 Solany, czy nawet 0,1 czy 0,2 Solany, to spokojnie możecie analizować to na podstawie tutaj tego demo i wprowadzać również w życie, jeżeli faktycznie taki wallet, którego chcecie kopiować, sprawdzi się. Tak więc to co mamy tutaj w tej chwili kolejne wejście, akurat wyskoczyło w wersji demo, kupione za 0,08 Solany. I tutaj jakby właśnie to jest, co jest ważne. Zobaczcie, mam buy exact i sell exact, czyli sprzedaję, kupuję i sprzedaję bezpośrednio z tą samą kwotą. Tutaj w tym przypadku jestem pewien, że będę mieć akurat plecy. O, tutaj mam w ogóle sporo tych tokenów jeszcze nie sprzedanych. Zróbmy sobie sprzedaż tego wszystkiego. Zobaczmy, ile finalnie tak naprawdę tej Solany jest. 23,67. I tutaj poza tym, że możecie sobie testować różne wallety, kopiowanie tych walletów, to również możecie sobie testować waszą strategię w zakresie takiego manualnego handlu memecoinami. Możecie sobie dostosować odpowiednie filtry, które będą Wam pokazywać takie tokeny, które ewentualnie według Waszej strategii mogłyby rokować na to, aby rosła ich cena. Tak więc narzędzi jest mnóstwo i wszystko się rozwija. Mamy cały czas tak naprawdę ten mocny hype, jeżeli chodzi o Solanę. Mocny, ale moim zdaniem już opadający hype, jeżeli chodzi o Binance Smart Chain. Zobaczymy, jak to się będzie utrzymywać. Tak więc wykorzystujcie te możliwości, nie poddawajcie się. Róbcie różnego rodzaju testy, chociażby właśnie za pośrednictwem takich narzędzi jak MEFX, czy też wykorzystujcie źródła, w których możecie odnajdywać takie wallety, które będą Wam dawać fizycznie faktyczny zysk. No spójrzcie sobie na ten mój ostatni dzień. Dziś tak samo mam uruchomiony ten wallet. Oczywiście są, tak jak mówię, trady, które przynoszą stratę i to jest jakby rzecz normalna, ale finalnie chodzi o to, żeby te trady dawały górkę, zasypywały te wszystkie straty właśnie jakimiś takimi większymi wejściami. Tak więc słuchajcie, tyle z mojej strony, jeżeli chodzi o TradeWiz, tyle jeżeli chodzi o przede wszystkim zakładkę związaną z Smart Money, te źródła, w których możecie poszukiwać walletów, ale również też zachęcam do testowania poprzez MEFX i linki do tych narzędzi znajdziecie bezpośrednio w opisie pod tym filmem. Tak więc tyle z mojej strony, ja dziękuję za uwagę. Trzymajcie się, cześć.